Halo, dzień dobry. Właśnie robię obchód na naszych pomidorkach. Chciałam Wam e, pokazać nasze pomidory, które sadziliśmy pierwszego maja. Pomidory e, odmiany Dyno i Skuter. Odmiany, jak widać już teraz, różnią się od siebie e, wielkością krzaków, kolorem i wysokością. Dyno jest taki ciemnozielony, krzaczek jest rozłożysty i niższy od skutera. Skuter jest dużo drobniejszy, natomiast idzie w górę sadzoneczka, więc zobaczymy, e, która odmiana nam bardziej podpasuje. Ja nie znam tych odmian. Nie znam, bo pierwszy rok mamy teraz pomidorka, więc dopiero sami się też go uczymy. Sami poznajemy nowe odmiany i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Ale zaczynają się pojawiać już nawet pierwsze owoce. Tu akurat mamy jeszcze kwiaty, ale zobaczcie. Tu mi się udało zobaczyć. Mamy już pierwszy owoc. Trochę wcześniej, no ale <laughs> zobaczymy. Zobaczymy. Teraz nam popadało, więc mamy piękną ziemię. Fajnie jest to teraz widać. O, tu właśnie jestem na rozdrożu dwóch odmian. Można sobie porównać, prawda? Dyno i skuter. Może wy też macie te odmiany, moglibyście coś na ten temat też powiedzieć. Ja chętnie zaczerpnę jakiejś nowej wiedzy na temat pomidorów. Także pozdrawiam Was serdecznie. Ja sobie będę chadzać dalej, teraz idę w paprykę, a Wam życzę dobrego wieczoru. Pa!